I kurwa, wiesz, po wszystkich chorobach jeszcze coś mi zaczęło tu tak kurwa smyrać. Ja mówię, no ja pierdolę, idę do lustra, ja tak zdejmuję gacie, patrzę, a to mi Jacek Murański koło chuja lata.
Małe jaja.
Pytanie do szalonego reportera, ponieważ jesteś woływany przez Jacka Murańskiego do tablicy, który chciałby na ciebie trafić w pierwszej rundzie. Ty ostatnio powiedziałeś, że ty nie chcesz z nim walczyć. Czy to się już zmieniło? Czy jeżeli wylosujesz, to normalnie wyjdziesz do walki, bo w zapisach kontraktowych nie ma czegoś takiego jak ominięcie jednego rywala?
Eee, wiesz co, mieliśmy o tym dzisiaj nie rozmawiać, ale jak wywołałeś temat, wiesz co, mi koło chuja lata, że ja jego. Mi chodzi bardziej o, o to, że ja cały czas mówiłem, że nie wezmę walki i wiesz co, chodzi mi o moich widzów, moich odbiorców, bo cały czas stawiam tą rację, że nie wezmę z Jackiem walki. Uważam, że udział w turnieju, w którym jest Jacek, nie jest tym samym, co wzięcie walki, ale wiem, że część ludzi może to, wiesz, odbierać taką pokrętną logikę, że a, miałeś, nie miałeś to. Dlatego tak jakby rozmawiałem z federacją, ale myślę, że kurwa, słuchaj, to nie, nawet, nawet zacytuję tutaj y, y, Dawida Crazy Załęckiego.
A można krótko powiedzieć, tylko krowa nie zmienia zdania.
Nie tylko kobieta zmienną jest, jak po, za, za, zapytany o walkę z Kubiszynem, a której miał nie brać, więc, więc mogę to zmienić. Ja ci powiem, że ja Jacka przepracowałem, od, nie wiem dlaczego myśmy robili z niego jakiegoś kurwa księcia zła. To jest starszy pan kurwa przygłupawy, kurwa, któremu się pomieszało w głowie i tyle. I ja tak zrozumiałem, o co chodzi, to nie ma się co kurwa przejmować. Ja pierdolę, se jest, to se jest, gada ze swoje pierdoły. To myśmy zaczęli robić, on to powiedział to dziecko tamto, jebać, niech se kurwa gada, chłopie, on pierdoli, tu sprawa, nie ma w prokuraturze sprawy, złoty wór, zielony wór. No on, co on mówił, nic się nie sprawdziło, więc generalnie już teraz to trochę inaczej traktuję. Nie jest w stanie mnie jakby dotknąć, ja się nie denerwuję na jego wypowiedzi, ja już mam totalnie wyjebane, ten człowiek nie jest mi w stanie nic zrobić. Niech sobie tam kurwa dziamga, co sobie chce w tym kurwa Wałczu, wie.
Czyli na przykład dostajecie w losowaniu walkę numer jeden i rozumiem, że normalnie wychodzisz i siedemnastego czerwca w Krakowie walczysz z Jackiem Murańskim.
Wiesz co, y, pewnie tak, aczkolwiek teraz miałem rozmowę w, w myśmy coś tam z, z włodarzami federacji na ten temat rozmawiali, ale ja troszeczkę też przepracowałem tego Jacka, mam trochę inne zdanie. Ale teraz rozmawialiśmy przed panelem i mamy tą rozmowę zakończyć raczej tak, jak mówisz, ale pozwolicie, że taki statement jeszcze po dokończeniu rozmowy wydamy, ale raczej pewnie tak, bo to zostanie odebrane, że ja się kurwa, no gdzież się go bać, zobacz, no zobacz, kurwa, siedzi bidne, o to, to, to ledwo na scenę weszło, no bez przesady. Mi chodziło nie o niego, mi chodziło o moich widzów, totalnie cokolwiek by nie powiedział, wiesz, oni coś tam piszą, że ja jestem jakimś szwedzkim pomiotem, czy wiesz, on już tyle głupot nagadał, że już chyba nikt nie traktuje tego poważnie i to trzeba zrozumieć, wiesz o co chodzi, bo przejmowanie się z tym, czy kłócenie się nawet merytoryczne z tym panem nadaje jakąś rangę ważności jego słowom.
Do mikrofonu, do mikrofonu.
A jeżeli masz totalnie wyjebane i się tylko uśmiechasz pod nosem z tego, co on pierdoli, przecież tam od, od złotych worów Landrynek miał wygrać, zobaczycie, te kurwa, przecież tam było wszystko, tam już było wszystko, tam była Legia pozaziemska, tam było Kudemą, Srudemą, już kurwa nikt go nie traktuje i dlatego to jest, to jest bez sensu, to jest, wiesz, jakby psucie, psucie sobie nerwów po kimś, to wpierdolił całe życie głupoty, rozumiesz, wymyśla jakieś Aha. bzdury. To nie jest mi w stanie, niech sobie mówi co chce, ma takie prawo.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.